W bloku z wielkiej płyty zastany łącznik oświetlenia typu Elda Bingo bez puszki podtynkowej. Łącznik ten można było wyjąć dosłownie gołymi rękami ze ściany, co stanowiło zagrożenie porażenia prądem elektrycznym. Najwidoczniej z braku odpowiednich narzędzi zostało wykute tylko niewielkie gniazdo w ścianie betonowej. Gdy nie posiadamy odpowiednich narzędzi do kucia, zawsze można stosować łącznik natynkowy do oświetlenia oraz przykleić go odpowiednim klejem do podłoża. Tutaj została wstawiona puszka podtynkowa płytka. Puszka została wstawiona przy użyciu gipsu budowlanego i naokoło powierzchnia gipsowana zabezpieczona przed zabrudzeniem. Przewody podłączone, instalacja została sprawdzona.